Cześć, siemanko widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj jestem sam, no bo nagrywam tą y, od złotówki do gotówki y, serię. Mi się bardzo podoba. Y, jeszcze jedno. W, jak w ostatnim odcinku wystawiliśmy no te ciągniki. To jest oczywiście nasz, no mój Ursusik y, trzy tysiące pięćset dwanaście, no i Władimirec T dwadzieścia pięć. E, dzisiaj podobno ma dzwonić gościu jakiś z kupnem tego, ale zobaczymy, czy to kupi, czy nie. Dzisiaj pojedziemy, kurde, nie na które... Może na tamto pojedziemy, nie na tamto przy łące. Albo przy łące pojedziemy, widzę, przy łące. I może... Bo teraz y, nie, nie wiem, ile mam kasy, bo akurat państwowe mam konto. O, widzicie? Państwowe mam konto, więc chyba miałem pięć tysięcy, tak mi się, tak mi się wydaje. No i po tych pięciu tysiącach... Dobra, już jest, widzimy się po krót-, króciutkim cięciu. Na czym to ja skończyłem? Tak, po tych, y, no bo jeszcze nie mówiłem wam, po ile wystawiłem te. Mogę w sumie sprawdzić, ale nie wiem, jak to... Y, zobaczymy w sumie, jak to sprawdzimy. Czy uda mi się jakoś tutaj... Może y, jak zrobimy te pole, bo chcę na pewno zrobić te pole i obliczymy w ogóle ceny, jakie mamy tutaj tego. I napiszcie, jak wam się podoba seria z Minecrafcika, bo mi się bardzo fajnie gra na w Minecrafcie. Jak wam się nie podoba, no to musicie jakoś przeżyć. Znaczy teraz mam tylko dwa filmy teraz, jak to nagrywam, czyli e, jut-, dzisiaj będzie z Minecrafta. Jutro będzie z... czyli, czyli czekaj, czyli w piątek będzie Minecraft, później farming. Minecraft farming, no tak zrobimy, widzowie. Kurde, chciałbym trochę ulepszyć tą sześćdziesiątkę, no. Kurde, fajnie by się, patrzcie. Kurde, jakbyśmy mieli taką lepszą, ach, to by szło, nie, widzowie? No ale niestety. Niestety nie może mieć lepszej sześćdziesiątki, no bo mamy pięć koła na koncie. A jak sprzedamy, no to uwierzcie mi, będzie dobra kasa. Dobra kasa będzie. Remont trzydziestki tak z yy, trzy, no dobra, piętnaście koła, bo tam, tam po znajomemu jeszcze piętnaście koła będzie. To może nam zostanie, nie wiem, ileś tam na pewno tysięcy. To może yy, to może coś jeszcze kupimy, ale co byśmy mogli kupić? Za piętnaście tysięcy to w sumie nic byśmy nie mogli kupić, nie? No. No nic.
A się ślizga, nie? Wow, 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 wow. Ciągnik, ale ciągnik nam niepotrzebny. Ja bym w ogóle kupił... Znaczy jak coś, to ja bym już kupił lepszy kombajn. A tak to, to... Kurde, wtedy siedem... Bo teraz ma pięćdziesiąt dwa konie. Ale jakbyśmy ulepszyli ją, to byśmy miała siedemdziesiąt dwa konie, więc prawie osiemdziesiąt. Więc to już można się pobawić z maszynami, nie? Bo i tak... A, i ogółem gram na tym, na e, klawiszach. No. Można by było się na serio pobawić wtedy. Ale no... No... Czekajcie. Na jakim to my biegu jeździliśmy? Chyba na tym. Dobra, jedziemy na tym. O, widzicie, jak go znosi? Bo tutaj na TikToku widzieliście sami, jak tutaj zaworałem to tego. Kurde, jakby się ustawiło grubość, yy, bo wiecie, można w prawdziwej sześćdziesiątce można opuszczać jak się chce. Czemu ja jestem rudy? Nie wiem. Yy, prawdziwej sześćdziesiątce można opuszczać się tą wajchą, tu, o tą wajchą, można się opuszczać jak chcesz. O Jezu, widzowie, no i zjechałem troszeczkę. Jak chcesz. No ale farmingu, no to opuszczasz tak, aż ci... no głęboko. No a ja na przykład jakbym trochę mniej opuścił, by było, no okej, no bo tu prawe to gorzej, tak? Ale na przykład tak, żeby ciągnik się tak nie dusił, no to lepiej. A i w ogóle miałem też to zrobić. Ale to... Może jak już będziemy następnym razem orać tutaj. O, te koła by były grubsze troszeczkę. Bo teraz to widzicie, bo teraz to ma... Widzicie, jak się kopie przód, tył? Bo to jest teraz tył napęd, a ja my zrobimy ją cztery na cztery. Tylko nie wiem, czy stroboskopy da się będzie, będzie się dało założyć. Zobaczymy. To akurat musimy zobaczyć. Przepraszam. O. No ten, ten na pewno, no ile on ma metrów? Chyba on ma trzy metry, ten y, kultywator, to po co? Po co go zamieniać, widzę? Po co? No po co? No nie trzeba, no. Jak ma trzy metry, to wystarczająco dużo, żeby on, wtedy ta sześćdziesiątka będzie sobie da- radziła z nim. Może siewnik? Siewnik ma też trzy. To co? Następny już pójdzie czwórka, nie? A to już chyba pod lepszy ciągnik by trzeba było.
Na pewno coś chciałabym porobić takie sianokosy, ale no... Ja mam w ogóle sprzęty do sianokosy, ale no... Dzisiaj na razie są nam niepotrzebne. Kurde, ej, jakbyśmy kupili tą łąkę, to byśmy mieli tutaj, kurde. A tutaj jakbyśmy sobie zrobili. Ja pierdziel. Ale to widzicie, tylko można sobie pomarzyć o takich rzeczach. Tylko można sobie pomarzyć. Czekajcie, ktoś dzwoni do mnie. Halo? No, halo, yy, bo ja widziałem ogłoszenie tutaj yy, z Władimircem i z tym Ursusem. No, no, to tak, no wystawiłem to, to ogłoszenie, ale co pan chciał? Jeszcze nawet ceny nie podałem. Yy, no, cenę to ja myślę, że pan jakąś da normalną i ja chciałbym się na jutro umówić. Yy, ale na kupno? No, no tak, no a na co? No to... No to y, proszę jutro przyjechać. szesnasta by panu pasowało? No dobra, no, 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 no dobra, no już niech będzie. A co tak panu słabo słychać? No bo tutaj robię sześćdziesiątką, a to sześćdziesiątką na, sprze na sprzedaż też by mogła iść? Yy, nie, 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 nie. Nie, sześćdziesiątka by nie może iść na sprzedaż. Dobra, dobra, to do widzenia. Do widzenia. Kurde, prawie się widzę zakopałem. Ale ja nawet ceny nie podałem, tylko wystawiłem ogłoszenie i tyle. On już chce tylko... No dobra, no to zobaczymy jutro, nie widzowie? <clears throat> Jak to będzie. Kurde, fajnie jakby się tak przydało. By było tak normalnie, no. Ale on chodzi. Co on tak? Tu, tu. Tu, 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 tu. A widzieliście ostatnio, jak Joker Farm jaką ma sześćdziesiątkę? Kurde, jego sześćdziesiątka to taką byś, bym chciał zrobić. Fajna by była. Piękna wtedy. Dobra, może... Tylko nie wiem, czy mi się tutaj uda tak zrobić, widzowie. Poczekajcie, poszukamy tych... Tych, e, no. E, Wła... Władymir... Wła... Wyły...
Co, co ja kliknąłem? No. Y, W, Ł, A, D, Y, M, I, R, C, T dwadzieścia pięć. Okej. O kurde! Ciągnik Władimirec sprawny, no to na pewno. Z turem i on nie jest wcale, no to tak, no z piętnaście pójdzie, no. Patrzę tak, widzowie, kurde. Nie wiem, jak wam tak to włożyć na tego farminga, żebyście też widzieli. Bo... No kurde, no. Nie włożę wam tego, no. No dobra. No to... Yy... Oj, przepraszam widzowie, bo tutaj akurat teraz kliknąłem przez przypadek Escape. Mm, to to taki Władimirec, już wam mówię. Może wam tutaj, no taki podobny do mojego. Kurde, no. Z turem, o! Patrzcie, ja wam tutaj y, zrobię wam... Albo nie będę wam tego robił, bo to akurat nie jest taki ciągnik, którego ja bym chciał, bo on e, ma jakieś tam jeszcze zestawy, ja chciałbym sam z turem. Y, no to tak patrzę, no, ciągnik rolniczy Władimirec. Y, Władimirec T dwadzieścia pięć, patrzcie. To podobny jak mój. dwadzieścia tysięcy. I teraz wam zobaczymy tego Ursusa. Ury, Urysy, Us. trzy tysiące piętnaście. trzy tysiące pięćset? O nie! Nie, bo ja to jakiegoś wielkiego wziąłem. Czekajcie, zaraz się tam... Musimy pójść szybko tam. Kurde. Szybko, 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 szybko. Jaki to jest Ursus? Te, aha. <laughs> No to trochę, to trochę tego. Okej. I taki po remoncie dobry. O kur... O kurde! Widzowie, wiecie ile on chodzi? Ja te, oczywiście też mam wspomaganie. Patrzcie. To jest Ursus. Dobra, ja wam tutaj wkleję zdjęcia. Jak to wygląda w ogóle. Powiem wam, że ten Ursus to chodzi trochę. Chodzi trochę te cenowo, no. czterdzieści pięć tysięcy. Widzowie, to... To na serio wciul to jest.
Ja pierdzielę, ty! To sprzedajemy, widzowie. No to wszystko pójdziemy za sześćdziesiąt. Po-, powiem, że sześćdziesiąt pięć, że niby co on powie, że za dużo pewno. I on zejdzie do sześćdziesięciu i będzie dobrze. A ja chcę sześćdziesiąt, to widzowie jest technika, technika, widzowie, technika. Bo nawet nie wystawiam. No to nie, nie piszę tam, widzowie, o, w tym ogłoszeniu, e, że ile cenowo, bo jak on przyjeździe, no to... No to po co, po co ja mam pisać, jak on przyjedzie? No po co, widzowie, no po co? Przyjedzie jutro, zabierze dwa i... Bo jedzie stąd! Bo ja go nie chcę tutaj. Kurde, ale ten Ursus to czasami ma ciężko, widzowie. O, widzi, widzieliście, jak go zgniosło? O, znosi go. No, znosi trochę tego Ursusa, no bo ten kultywator jest duży na tego Ursusa. No tak, taki już mam, no niestety, no. Niestety, no, czasami masz maszyny idealne pod ciągnik, a nie czasami maszyny, które, no, jednak są duże na ciągnik. Może jakąś przyczepę bym kupił, bo te przyczepy też trochę mnie wkurzają już. Zamiast dwie, to wziąć jedną porządną, a nie kilka tego. Yy, robić yy, małych przyczep. Wolę jedną konkretną, czy tak samo, nie wiem, yy, mieć trzy sześćdziesiątki, czy jednego Fenda. No to wybierasz jednego Fenda, nie? Czy tam dziesięć sześćdziesiątek, no wybierasz jed-, jed-, <gasps> oj, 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 wybierasz jedną mocniejszą maszynę, a nie pię-, pięćset gówien, znaczy ja nie mówię, że sześćdziesiątka to gówno, ej, bo sześćdziesiątka to piękna, piękny ciągnik. Tylko co wolisz, no na przykład takiego, takie gówna małe, które gówno ci pociągną, czy jednego porządn-, porządną maszynę? No to ja wolę jedną porządną maszynę, tak? Kurde, One Blocka dawno w sumie nie było, bym sobie nagrał. Ale Wojtasa nie ma, czemu nie wiem. Kurde, jak tutaj się tak wygładzi. Kurde, tutaj bym w sumie dał nawóz. Albo bym pożyczył rozrzutnik od kolegi. Więc tutaj może na, na... Ale to nie, to bym musiał na ściernisko. To może w następnym roku się nawiezie, zobaczymy. Weźmie się, pożyczę od niego ciągnik nawet. Jakiś. I zobaczymy, jak to pójdzie.
W sumie chciałbym zobaczyć to. Przepraszam, ja bym cały czas krz-, krzą-, krz-, krzą-, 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 krząkał, widzowie, bo no troszeczkę chory jestem. Ło! Teraz widzieliście, jak go zniosło? O, no już się, już się kopnął. Kurde, jak to tak wygładzimy, pięknie będzie, jak tutaj tak się wygładzi troszeczkę. Kurde, mo-, może jakiś biznesmen przy-, Nie no, biznesem to nie. Bo on by tego nie kupywał. Przyjedzie jakiś lawetą taki tego gościu. Ale on nawet całkiem dobry zakup zrobi, widzowie, bo na serio one dużo chodzą. I ja nie wziąłem takie... Mm, taki ciągnik, który... Nie wiem, e, e, przepraszam, przepraszam, e, który jest akurat tylko ten jest taki y, mocno, cen, mo, dużo cen, jak duża cena jest. Nie, one na serio po czterdzieści pięć chodzą. I to tak, y, no, no w sumie już wam powiedziałem. Po czterdzieści na pięć na serio one chodzą. I ja wam to nie mówię żartobliwie. Na serio, no, zobaczycie screena, no to no ja wam nie, nie, nie mogę pokazać całego, bo po pierwsze nie mogę, no w sumie po pierwsze, no bo nie mogę tutaj pokazać wam przeglądarki, jak mam y, na farmingu to zrobione, nie? Bo no dobra, no każdy używa O B S-a. Ja na O B S-ie mam przechwytywanie gry. Jakbym przy-, na przykład przechwytył ekran, no to bym mógł wam pokazać, ale no. W sumie nie pomyślałem. Następnym może razem tak zrobię i tyle. A na przykład, no jak chcę sprawdzić minutę odcinka, o teraz sprawdzę na przykład minutę odcinka, no to byście widzieli, tak? No to po co tak? A to miniaturkę sobie może walnę od razu, co? Widzowie? Miniaturkę, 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 miniaturkę. O, tak, walniemy sobie miniaturkę. Ło, idealnie tak się stało, widzowie, o, zarąbista miniaturka. O, jakby coś to mu, u mnie przyszedł y, Windows. <clears throat> Za pierwszym razem, widzowie, piękna miniaturka. O, to się, tro-, to się trochę zdziwiłem. Nie powiem, że nie. Kurde, jestem ciekawy, czy jak z tą świniarnią będzie u tego Joker Farma. Bo w sumie... Co ja w następnym odcinku będę robił? Czekaj. Ty no co, czekamy na przyjazd i to tyle? Nie chcę robić trzeciego odcinka z kultywatorowania, bo to już nudne będzie. To co, siewy już? Czy co, trochę porozrzucamy? Dobra, to tam się trochę kupi nawozu i porozrzucamy trochę na te pola. Yy, sześćdziesiątką.
Chyba że mamy jakiś nawóz. O, to nieźle, nie? Tutaj ogółem trochę zorałem tutaj tą... Yy, trochę tą trawę. Chodź, chodź, chodź. Oj, oj, oj. Nie, nie rób mi tego. Do końca, do końca nas umiłował. Tyś na pustkowiu chleba na pękata. <clears throat> Nie wiem, mi się bardzo podobają religijne piosenki. Kurde, to są takie zarąbiste piosenki. Aj, sorry widzowie, bo to tam zaszło nieporozumienie. Ten film z jakiejś kultywatorowania czy czegoś, nie wiem, co się z tym filmem stało, ale widzowie po prostu no... Nie wiem, on się ustawił na prywatny ten film. Ja nic mu nie klikałem i on się ustawił na prywatny. I to mnie wkurzyło trochę, bo fajny był film, to on się ustawił na prywatny. No ja pierdzielę, no. Wkurzyło mnie to, no. Bo wstawiłem wam film, który był bardzo fajny, mi się podobał. To był chyba... O Jezu. Odbiór albo zawóz ciągników? Chyba zawóz, bo odbiór był normalny. I on się ustawił na prywatny, nie? No i to mnie wkurzyło trochę. Bo fajne kultywatorowało się, to się robiło, to się robiło, to nie się ustawił na prywatny i wrzuciłem to i był miał cztery wyświetlenia. A w dzień y, publikacji, chyba po kilku minutach miał cztery wyświetlenia i się ustawił jakimś dziwnym trafem na, na prywatny. Ja nie wiem, czemu to się stało, widzowie, nie mam pojęcia, po prostu, no. Kurde, ale to pole jest trochę krzywe, mi się wydaje. Nie, nie wiem czemu, ale mi się wydaje, że trochę pole to jest krzywe. Krzywizna taka troszeczkę. Nienawidzę po prostu miniaturek, nie? Ja mini- o miniaturkę zapominam i specjalnie muszę wchodzić na save'a. Tu znaleźć dobre miejsce, tu znaleźć to. Muszę jakiś, albo jak montuję, to y, muszę to zrobić. No i no niestety. Ile mam minut? Uuu, dobra. Czyli dwadzieścia dwa, trzydzieści, no, no to dwadzieścia jeden się skończy może odcinek. To koniec dzisiejszego odcinka, widzowie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie suba, łapkę w górę i komentarz, tylko oczywiście w górę łapkę. I napiszcie jeszcze w komentarzach, czy hasztagi coś dają, bo na TikToku na pewno coś dają, ale czy na YouTubie coś dają. I napiszcie e, w komentarzach, czy to, oj, czy, <laughs> czy, czy to coś daje. Trzymajcie się, siemanko.